Giełda Probit rusza z poniedziałkowymi airdropami i zaczyna od nie byle czego, bo od platformy, która będzie tokenizować sport. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z serii Kryptowaluty bez tajemnic. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, nie zapomnij dać subskrypcji i dzwoneczka po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, a jeżeli uznacie, że te wideo jest wartościowe, nie zapomnijcie podzielić się łapką w górę i komentarzem. Oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Dzisiaj film krótki, szybki, ale film, który otwiera coś nowego dla giełdy Probit. Wiem, że nie wszyscy jeszcze znają tą giełdę, a więc opowiem Wam, w jaki sposób tutaj odebrać tego airdropa, pokażę platformę, której tokeny właśnie dostaniemy i porozmawiamy sobie jeszcze o tym, co dzieje się obecnie na Probicie. Jeżeli jesteś zainteresowany, łapka w górę, zostań ze mną i lecimy z tematem. osiem godzin temu giełda Probit powiadomiła nas o tym, że będzie właśnie airdrop, to jest nazwane Fresh Round of Airdrop Mondays i Open. I to świadczy o tym, że najprawdopodobniej tego typu airdropy na giełdzie Probit będą coraz częstsze. W jaki sposób to odebrać, zaraz Wam opowiem, natomiast to jest o tyle ciekawe dla mnie, że ruszamy tutaj z airdropem platformy do tokenizacji sportu. Jakkolwiek by to nie brzmiało i wiem, że ostatnio tych platform jest sporo, no to muszę przyznać się, słuchajcie, bez bicia, że dla mnie to jest absolutnie nowy temat. Nie znałem wcześniej tego projektu, dopiero właśnie przez Probita gdzieś tam go poznałem. Natomiast giełdy często zaczynają robić nowe rzeczy i to na pewno jest związane również z tym, że Probit ma nowego sternika, a więc krótko mówiąc zmienił się właściciel giełdy Probit i myślę, że tutaj tego typu airdropy mogą być coraz częstsze. Dzisiaj ten airdrop jest za rejestrację, założenie kont, konta i zrobienie K Y C. W przyszłości myślę, że tego typu airdropy dla społeczności będą za hodlowanie i być może stakeowanie samego tokena P R O B, tak jak ma to miejsce na innych właśnie giełdach. To, co słuchajcie, jest bardzo ważne, to to, że to nie jest temat dla każdego. Jeżeli nie lubicie giełd scentralizowanych, nie lubicie robić K Y C, to być może ten temat nie jest dla Was. Ja standardowo, jeżeli widzę potencjał w jakiejś giełdzie, biorę udział, słuchajcie, w każdej akcji. Jeżeli chodzi o samą platformę, tak jak mówię, temat jest mega ciekawy. Jest to platforma do tokenizacji, słuchajcie, sportu. Są tutaj fan tokeny, no i zobaczcie, mamy tutaj na przykład reprezentację Brazylii, Hiszpanii, mamy Rangersów, mamy Wolverhampton właśnie z Anglii. Natomiast słuchajcie, tych fan tokenów jest dużo, dużo więcej. Są drużyny z Hiszpanii, są nawet drużyny, słuchajcie, z Włoch, tak jak włoska Spezia, gdzie oczywiście występują Polacy, no ale również inne kraje i reprezentacje narodowe. A więc powiem Wam szczerze, sam jestem zdumiony, że wcześniej tego nie znalazłem i że gdzieś tam to nie obiło się mi o uszy. I tak jak widzicie, są fan tokeny.
Ale również jest również możliwość E A O, a więc jest trochę tych opcji. Również sama platforma to jest giełda, to jest market, to są fan tokeny, to jest również sam token, który stanowi tutaj główną bazę dla tej platformy, bo to właśnie za ten token, który dzisiaj odbierzemy sobie właśnie w airdropie, za ten token możemy kupować te przyszłe fan tokeny. Wszystkie informacje macie na stronie o samym tokenie, także można tutaj sobie poczytać, można tutaj z tym wszystkim się zapoznać. Dobra, przejdźmy, słuchajcie, do faktów. Wszystko zostało rozpisane na Medium. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ten airdrop odebrać, należy zrobić rejestrację, należy zweryfikować swój telefon i zrobić weryfikację K Y C na drugim poziomie. Oczywiście link do giełdy Probit macie, słuchajcie, pod tym filmem, a więc warto wejść też z mojego linku, bo za to są również bonusy. Jako ekipa możemy zgarnąć fajny bonus, zaraz Wam to pokażę. Natomiast jeżeli chodzi o weryfikację na poziomie drugim, ja użyłem do tego paszportu i co tu trzeba zrobić? Należy wpisać swoje dane, następnie należy, no, trzeba wysłać zdjęcie paszportu oraz drugie zdjęcie, jak trzymamy paszport w ręku, a więc taki selfie ze zdjęciem i całość trwa około piętnastu minut. Za to otrzymacie oczywiście sto tokenów BitCi, natomiast bardzo ważne to jest to, że również za polecenie, słuchajcie, kolejnym osobom, które również zrobią tutaj, założą konto, zrobią weryfikację, również jest możliwość otrzymania stu tokenów. Dla najlepszych polecających Od, od dwóch do ośmiu tysięcy BitCi można dostać. Mam nadzieję, że jako ekipa również załapiemy się tutaj na jakieś dobre miejsce i zrobimy oczywiście standardowo, podzielimy się z naszą społecznością, zrobimy jeszcze jakiś dodatkowy konkurs czy airdrop, a jak uda się zrobić dobre miejsce, to myślę, że również od Probita coś dostaniemy, bo Probit jest, przypominam, partnerem krypto ekipy. Więc zakładacie konto, jak to zrobić? Oczywiście macie odpowiedni film na moim kanale, więc nie będę tego powtarzał. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o samą weryfikację, no to My Page i tu macie weryfikację i tak jak widzicie, ja już mam zrobioną tą weryfikację na poziomie drugim. Całość, tak jak mówiłem, trwa około piętnastu minut. Można dostać dodatkowe tokeny za typowe, słuchajcie, za zadania w social mediach, a więc należy polubić właśnie na Twitterze, należy dołączyć do Discorda i dać lajka na YouTubie. Następnie należy wypełnić bardzo prostą formę, gdzie podacie właśnie swoje I D z Twittera, swój username z Discorda i potwierdzicie, że tutaj bezpośrednio polubiliście profil. Tak naprawdę to by było, słuchajcie, tyle. To, co jest bardzo ważne, to to, że te tokeny, które odbierzemy, będzie można od razu stakeować na platformie. Tak jak widzicie, minimalna ilość do stakeowania to jest sto sztuk. Ja lubię odebrać jakiś właśnie airdrop i później to jest fajne, kiedy możemy, słuchajcie, tutaj to zastejkować. Sama platforma, myślę, że czas przyjdzie, żeby zrobić tutaj oddzielny film. Wygląda to całkiem nieźle, tak jak mówię, gdzieś tam projekt turecki, ale widać już, że z dużymi graczami na pokładzie, jeżeli chodzi o kluby. Jeżeli chodzi o giełdę Probit, tak jak wiecie, na giełdzie jest dużo innych możliwości. Mamy między innymi I E O, gdzie możecie kupować właśnie tutaj różnego rodzaju projekty w tych wczesnych fazach. Mamy przede wszystkim opcję Exclusive, którą ja bardzo lubię. No i tutaj za połowę ceny będziemy mogli kupić właśnie Epicoin. Myślę, że znacie, głośno jest teraz o tym projekcie. W zależności od tego oczywiście, ile macie tokenów Prob zastejkowane, ale nie będę o tego omawiał, bo mówiłem o tym wcześniej. Podsumowując, słuchajcie, pod tym filmem macie link, należy założyć właśnie konto na giełdzie Probit, należy zweryfikować swój telefon, następnie należy zrobić weryfikację, słuchajcie, na poziomie drugim i oczywiście dodatkowe taski, jeżeli chcecie sobie zrobić tutaj, to dostaniecie dodatkowe tokeny. Jest jeszcze task czwarty, gdzie należy dać retweet posta, dokładnie tego posta, który jest tutaj, a więc z tym airdropem i również dodatkowe tokeny jak najbardziej, słuchajcie, można otrzymać. Czy giełda Probit rzeczywiście pójdzie w tym kierunku, jak inne popularne giełdy, że te airdropy będą coraz częstsze, że będą wynagradzać między innymi nas za to, że mamy zastejkowany właśnie na giełdzie token Prob? Zobaczymy, ale moim zdaniem tak się właśnie będzie działo. Widać, że nowi właściciele chcą iść w tym kierunku i chcą wynagradzać hodlerów samego tokena. Sama platforma bardzo ciekawa, ale oczywiście trzeba zrobić mocniejszy research. No i oczywiście jeżeli chodzi, słuchajcie, o y, wartość tego airdropu, bo o to mnie często pytacie, na dzień dzisiejszy to nie jest dużo, to jest tylko siedem dolarów, ale tak jak mówię, wraz z rozwojem platformy i wraz z dodatkowymi możliwościami, które będziemy mieli po weryfikacji na giełdzie Probit, myślę, że tutaj będą różnego rodzaju inne korzyści. Ja oczywiście będę uczestniczył, jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam wszystkich serdecznie. Dzisiaj tylko daję Wam taki pierwszy sygnał, że giełda Probit zaczyna robić coś nowego, zaczyna się rozwijać. No i oczywiście, słuchajcie, jeżeli nie macie jeszcze konta, możecie je założyć, a jeżeli macie konto niezweryfikowane, należy je zweryfikować. Tak jak mówię, zawalczymy również z Probitem o dodatkowe nagrody dla naszej społeczności, jeżeli tych rejestracji będzie więcej. Na dzisiaj to by było tak naprawdę na tyle. Cieszy mnie to, że sport idzie tak bardzo mocno z blockchainem i że mamy kolejną platformę, która będzie gdzieś tam tokenizować. Natomiast jestem bardzo, bardzo zaskoczony, że wcześniej gdzieś tam mi nie wpadło to w oko, więc tak jak mówię, dodatkowy również research tutaj tego zrobimy. Mam nadzieję, że było wartościowo. Zobaczymy, jak sam Probit będzie się rozwijał. Brakowało mi tych dodatkowych rzeczy na Probicie, dlatego że sam Exclusive to nie jest, nie jest to, żeby aż tak często korzystać z tej giełdy, ale jeżeli będą pojawiać się dodatkowe opcje, to myślę, że może być tutaj bardzo, bardzo ciekawie. Zostaw łapę w górę, zostań komentarz i mam nadzieję, że uda nam się odebrać airdrop. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Hej ekipa.